Serwus muzykanci w 14. poniedziałkowym rozruchu z Belfrem Gofrem. Dzisiaj jest bardzo dużo dni. Pierwsze to jest 1 kwietnia, czyli pierwszego dnia kwietnia zawsze, znaczy nie pierwszego dnia kwietnia, zawsze pierwszego dnia miesiąca nagrywamy się na akordeonie, jak gramy, żeby odsłuchać z poprzednich miesięcy. Także nagraj się dzisiaj lub w tym tygodniu na akordeonie, jak grasz, żeby mieć później porównanie, jak grasz na akordeonie. Poniedziałek wielkanocny, prima aprilis. Także można się dzisiaj oblewać nieźle wodą, oczywiście z umiarem. Dzisiaj jest też ostatni poniedziałkowy rozruch z Belfrem Gofrem i to jest trzecia na prima aprilis, rzeczywiście żart. I czwarte, dzisiaj jest początek nowego kwartału roku, czyli wczoraj nam się skończył pierwszy kwartał roku. Także należy się wziąć do roboty, zacząć grać na akordeonie, bo drugi kwartał roku właśnie się rozpoczął. Na ten poniedziałkowy rozruch z Belfrem Gofrem najważniejsze jest to, żebyś się nagrał, jak grasz na akordeonie. Czyli korzystając z okazji dodam jeszcze, że na platformie jest nowe opracowanie Kalina Malina, piosenki wojskowej, a już w czwartek będziemy się też uczyli na żywo grać Kalina Malina i jak zacząć grać na akordeonie od zupełnych podstaw, jak szybko wrócić po latach przerwy. Także zapraszam Cię już też w czwartek na 19:30 na szkolenie bezpłatne live na akordeonie. Przegraj życie na akordeonie i niech inni zatańczą, jak im zagrasz.